To ja poproszę was, może dwa zdania powiecie. Mamy dziesiątkę? Ale tak ustańcie, żebyśmy wszystkich was widzieli, bo to dużo miejsca. Jeden, dwa, cztery, sześć. Dobrze, jako przewodnicząca dzisiejszej kapituły witam Państwa bardzo serdecznie na, na finale konkursu Mój Pomysł, Mój Biznes. Bardzo się cieszę, że Państwo do nas przybyli, że akurat Wy znaleźliście się w tej grupie najlepiej ocenionych ze stu trzydziestu dwóch biznesplanów, także konkurencja, można powiedzieć, że była bardzo duża. No i to właśnie Wy napisaliście najlepsze pomysły, najlepsze biznesplany. Zanim przejdziemy do prezentacji, chciałabym Państwu przypomnieć takie formalne zasady tych prezentacji. Ustaliliśmy tutaj łącznie, wspólnie w kapitule, że orientacyjny czas przeznaczony na Waszą prezentację to jest siedem minut, siedem osiem minut. Potem każdy z członków kapituły, kto będzie chciał, będzie mógł Państwu zadać pytania, także przewidujemy, że dyskusja dotycząca Państwa biznesplanu, pomysłu też potrwa około siedmiu minut, więc średnio piętnaście minut na osobę. Taki czas przeznaczamy na... To też powinno Państwa zdopingować, że tą najważniejszą rzecz musicie przedstawić w ciągu tych siedmiu minut i nas tak zainteresować, żeby żebyśmy potem nie mieli trudności z wyborem tego y, zwycięzcy. Jak wiecie, dzisiaj niestety nie dowiecie się, kto został zwycięzcą konkursu, także trzeba będzie cierpliwie poczekać do dwunastego czerwca. Wtedy odbędzie się oficjalna gala wręczania tej głównej nagrody i nagród takich dodatkowych. Przedstawiciele biznesu są fundatorem nagród, nasz jego magnificencja rektor, także dodatkowe nagrody też zostały przewidziane w konkursie. Będą Państwo wchodzili zgodnie z tabelą, na zewnątrz jest wywieszona, tak? Także Krzysztof będzie Państwa prosił po kolei na tę prezentację. A w tej chwili chciałabym oddać głos głównym współorganizatorom tego konkursu, czyli pan Wojciech Jarmołowicz, re, media regionalne, tak?
Ja króciutko, ja dwa zdania, ja trzymam kciuki za wszystkich, tak, wierzę w to, że zwyciężą najlepsi, ale i tak już jesteście zwycięzcami, naprawdę dostanie się do dziesięciu finalistów to już jest wielkie wyróżnienie.
I potem
Trzymam kciuki.
i poproszę pana Daniela Górskiego, dyrektora Departamentu Rozwoju Regionalnego Urzędu Marszałkowskiego.
Słuchajcie, ja myślę, że tak, że wy już wygraliście, dużo się nauczyliście już teraz, a za chwilę e, wasze prezentacje potraktujcie to jako dodatkowe doświadczenie, no i niech wygra najlepszy. Powodzenia.
I pan Andrzej może jako prezes Podlaskiej Fundacji Rozwoju Regionalnego ze dwa słowa do naszych laureatów.
Mam nadzieję, że Wam się przede wszystkim przydało to szkolenie, które mieliście z, przez cały tydzień i że bez względu na to, kto wygra, to, to i tak będziecie chcieli tę firmę założyć. A my wszystkim, wszystkim pomożemy z pewnością, żeby się Wam udało. Nawet jeżeli bez tych pięćdziesięciu tysięcy wygranej, to znajdziemy te inne pięćdziesiąt tysięcy, żeby tę firmę rozkręcić. Powodzenia.
Także dziękuję Państwu i przypominam, że gala odbędzie się dwunastego czerwca o godzinie dziesiątej.
Dziękujemy.
Nie w tym budynku, tylko w budynku obok, w auli dwadzieścia K B. Także na chwilkę Państwu podziękujemy, za chwilkę będziemy już prosić pojedynczo poszczególne osoby do prezentowania biznesplanu.